Witajcie, to Osi z Kości i szybka wrzutka dziś na stole Skate Summer od Pandasaurus Game, czyli gierka a la Tony Hawk, którego możecie kojarzyć gdzieś tam z konsoli czy komputerka. Gierka, w której to takimi mepelkami na deskach będziemy śmigać po całym mieście, będziemy zbierać sobie e, żetoniki jakichś dzwonków szkolnych, skrzynek, e, spray, czy też literki, które będą nam ulepszać naszego skatera. Chociaż tak naprawdę ta ładnie ilustrowana mapka, plansza jest tak naprawdę tą drugą i chyba mniejszą częścią gry, bo największy bajer znajduje się tutaj, czyli nasza deska. Każdy z graczy wybiera sobie deskę, wybiera sobie gracza, następnie układa tutaj żetoniki, które będziemy następnie mogli ulepszać, bo za każdym razem, kiedy odwiedzimy takie miejsce na mapie z daną literką, literkę tę odwracamy, no i każda literka coś nam tam odblokowuje, czyli na przykład zwiększa nam karty na ręce, yy, czy możliwość dalszą balansowania. A balans jest tu bardzo istotny, bo przede wszystkim w grze chodzi o to, że zagrywamy sobie karty trików. No i tak dla przykładu, zagrywam sobie pierwszą kartę, pierwszą zawsze zagrywam na środku. No i teraz decyduję, czy przechylam się w lewo, czy w prawo. Jeśli pójdę w prawo, przesunę się o dwa i dostanę dwa dzwonki. Jeśli pójdę w lewo, no to przesunę się w lewo o dwa i dostanę dwa takie płonące kółka, a jest to waluta w tej grze. Potrzebna do tego, żeby rozwijać sobie umiejętności, ale także aby podnosić żetony, które znajdują się na mapie. W każdym razie w momencie, kiedy wszyscy zagrali, aktywny gracz bierze kostkę i tu pojawia się fajny push your luck, bo mamy kostkę balansu, no i ewentualnie liczba, o ile pól się przesuniemy. No i po takim rzucie przesuwamy się na prawo w stronę plusa o jedno pole, czyli przesunę się tutaj w prawo. W tym momencie, bo to oczywiście robimy wszystko jednocześnie, gracze decydują, czy lądują, czy wykonują kolejny trik. Jeśli chcę wykonywać kolejny trik, no to patrzę, co tu mam. Nie chcę przesuwać się w lewo, no bo będzie duża szansa, że się wywrócę, więc biorę powiedzmy żółty trik, zagrywam już go po prawej stronie, bo teraz chcę już rozpatrywać tylko to, co będzie po prawej. Czyli przesuwam się raz, dwa, trzy na prawo. Każdy zrobił. Biorę kostkę. Mam już dwa triki, czyli muszę mieć dwie te różowe kosteczki. Kulamy i patrzymy. Plus o jedno. Przesuwam się tutaj i ok. W tym momencie decyduję, czy ląduję bezpiecznie, czy dalej chcę wykonywać trik. Jeśli dalej, no to znowuż wybiorę sobie trik. Teraz chciałbym się przesunąć powiedzmy gdzieś tam bezpiecznie w prawo. Zagrywam kartę i rozpatruję po prawej stronie dwa. I tak gramy, tak gramy do momentu, kiedy albo się wywalimy, albo wylądujemy. Tak czy siak, Jeśli któraś z tych dwóch rzeczy nastąpi, bierzemy nasz znacznik, zaznaczamy, jaki bonusik chcemy dostać. Ale jeśli sami żeśmy wylądowali, to dodatkowo w nagrodę możemy sobie rozwinąć jedną zdolność jednego naszego skilla na dane triki o jedno w górę. Natomiast jeśli żeśmy się wywalili, to niestety za karę stracimy połowę tych naszych płonących kółeczek, zaokrąglając w dół. Jak już to wszystko rozpatrzymy, no to zliczamy karty i te karty mnożymy ilość tych znaczków razy nasz level, no i przesuwamy się na torze. Jeśli na koniec rundy ktoś minie punkt, który żeśmy sobie wyznaczyli, w zależności jak długo chcemy grać, no to gra się zakończy. W każdym razie te karty będą też potrzebne oprócz tych punktów do poruszania się po mapie. Bo teraz, jeśli chcę się poruszyć w te miejsce, no to odrzucam kartę czerwoną, przesuwam się na czerwone. Chcę się poruszyć w to miejsce, odrzucam kartę żółtą, przesuwam się tutaj. Chcę podnieść żeton, to oznacza, że odrzucam jeden płono-, jedno płonące kółeczko i biorę ten żeton do puli. Gdybym chciał się przesunąć na przykład na niebieskie pole, a nie mam, no to gdzieś podczas gry mogę zdobyć też takie żetony jokerków. Odrzucę taki, przesunę się na niebieskie pole, czy jakie mi tam pasuje i tak dalej. No fajne jest właśnie te zdobywanie tych literek. Jeśli uda nam się wszystkie podczas gry zdobyć, no to jest to dodatkowo dziesięć punktów. No ale także coś sobie rozwijamy. Mało tego, jeśli położymy kartę w odpowiednim miejscu, to oznacza, że dobieramy sobie kartę z trikiem specjalnym. Te sobie przechowujemy na dole i w danym momencie możemy zagrać i na przykład podwoić sobie punkty, czy zdobyć jakąś inną zdolność. A czego jeszcze nie powiedziałem, kiedyś, jeśli się wywrócimy, to niestety ostatnią zagraną kartę usuwamy i ona się też nie liczy. No podsumowując, bardzo ciekawa gierka, oryginalna tematyka, świetne wykonanie, no i ten motyw właśnie balansowania tego Push Your Lucku jest bardzo, ale to bardzo ciekawy. Także jeśli lubicie jakieś specyficzne gry i jakieś takie ciekawe, fajne mechaniki, no to Skate Summer będzie tytułem dla Was. Dzięki za uwagę i do zobaczenia, cześć.